Dlaczego jedząc łososia i brokuły suplementuję omega trzy? Łosoś plus brokuły? Ideał? Nie do końca. Jestem mięso i rybożerna. Dla mnie duża ilość steka czy łososia to posiłek idealny, ale czasami warto go ulepszyć. Łosoś zawiera omega trzy i aż czterdzieści gramów białka w kawałku dwustogramowym. Brokuły zawierają sporo błonnika i więcej witaminy C niż pomarańcza oraz sulforafan, który jest naturalnym wsparciem w detoksykacji wątroby. Taki posiłek powoduje, że mam stabilny poziom energii, czuję się zdrowo i jestem syta. Mimo to suplementuję omega trzy, ponieważ łosoś hodowlany ma mniej omega trzy niż dziki, a stosunek omega sześć do omega trzy w naszej diecie zazwyczaj jest dalece nieoptymalny, nawet jeśli zdrowo się odżywiamy. D trzy plus K dwa suplementuję przez cały rok, żeby mieć ją w górnych granicach normy. Mi wystarczy jedna kapsułka zawierająca dwa tysiące jednostek. Teraz mam idealny posiłek. Pamiętaj, że suplementy nigdy nie zastąpią zdrowej, dobrze zbilansowanej diety, ale mogą być jej wspaniałym uzupełnieniem. A Ty jak łączysz jedzenie z suplementacją?